Hurra! Koncert mojego ulubionego zespołu. Wspaniałe. Muszę kupić bilet. Czy wszystkie zostały wyprzedane? Co? O nie! Kto? Cześć. Hej, Ari. Wybierasz się na koncert? Nie mam biletu. Masz szczęście. Mam jeszcze jeden dodatkowy. Hurra! Kupuję to. To będzie $1000. $1000 to bilet VIP. Ja wezmę pieniądze. I to wszystko? To nie wystarczy. Mama? Tak? Czy możesz mi dać $300? Co? Co się dzieje? Nic. Po prostu chcę pójść na koncert. O, dobra. Czy mogę dostać $300? Nie, Arie.
To już za dużo.
Ojej! Tak, idę na ten bardzo koncert. Tak długo czekałam na ten wspaniały koncert. Ja także idę właśnie na ten koncert. Całe miasto mówi tylko o koncercie. Gdzie mogę zdobyć pieniądze? To prawda.
Praca.
Wow, jakie mnóstwo antyków! Czy jesteś nowym woźnym? Tak. Tutaj! Posprzątaj bardzo ostrożnie, zwłaszcza ten wazon. To antyk. Zrozumiałem. Zaczynamy. Dobra robota. Oto twoje $300. Hurra! Auć! To miejsce jest świetne. Co chcesz kupić? Jego. Tak. To prawda. Moje ostatnie pieniądze. Ale warto. Fani, co o tym sądzicie?
Patrz, co jeszcze mam! Skarpetka? To jego skarpetka. Proszę, zatrzymaj resztę. Kibice. Ten podstępny, okrutny drań. Musimy opracować plan. Jamie! To moja ulubiona piosenka. Dlaczego ona po prostu nie odbiera tego telefonu?
O! No cóż, wygląda na to, że tak właśnie jest i nic na to nie poradzimy. Musimy po prostu zaakceptować tę sytuację, jaka ona jest.
Cześć! Dlaczego nie odbierasz telefonu? Nie usłyszałem wołania. Mam dla ciebie prezent. O, Jamie! Dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Na koncert! Ari! Zapomniałem. Ale koncert jest dopiero jutro. Muszę wyglądać jak najlepiej. Wypróbujmy nową maskę. To nie ma sensu. Myślę, że jest tak samo jak zawsze. Jaka fajna maska! Czy ja naprawdę zasnąłem? Och, ta oto maska. To wspaniale! Jaka fajna koszulka! Ja też takiego potrzebuję. Koszula taty będzie dobra. To wszystko. To wspaniale! Gdzie się podziała moja koszula? Żegnaj, córko. Idę do pracy. Powodzenia, tato. Uch, nie widziałem tego. Cześć. No cóż, pójdziesz z nim? Jasne, że tak. No cóż. Będzie was troje? To nie jest osoba. Cicho. Nie słuchaj go. Nie martw się, damy radę.
To nie działa. Ja wiem! Powinniśmy go nazwać minibusem. Powinniśmy po prostu zostawić tę głupią lalkę tutaj. Głupi? Proszę, weźcie bilety. Idziemy na koncert bez ciebie. Dzięki. Taka wskazówka. Pomysł. Więc już prawie teraz. Auć! Cześć! Jesteśmy tu na koncert. Do końca linii. Ojej! Zatrzymaj swój mandat, ale ja go przecież już mam, nie bez mandatu. Cóż, może powinieneś pójść ze mną, Jamie, oczywiście. Zdecydowanie idę z tobą, abyśmy mogli razem przeżyć tę przygodę. Idźcie, oto wasze bilety, ale zauważcie, że jest was trzech, a ja mam tylko dwa dostępne bilety. Nie, proszę, poczekajcie na mnie tutaj, dokładnie w tym miejscu i nigdzie stąd nie odchodźcie, dopóki nie wrócę. Cóż za wspaniały koncert. Tak! Daję piątkę. Dotknąłem frontmana tą ręką. Nie dotykam nim niczego innego, a nawet go nie myję. Jesteś niepoprawnym fanem. Dziękuję za koncert. Mua!